Witam, tu M S B-Boy, a dzisiaj odcinek z G T A cztery. Mamy dzień po Sylwestrze. Niestety święta minęły, Sylwester też. Koniec wolnego. Ale teraz myślę, że będę dzięki temu miał też więcej czasu, żeby wrzucać filmiki z Let's Playów G T A i Battlefielda. Jedziemy po misję do Romana. Yy, trochę była przerwa z yy, wrzucaniem filmików, ponieważ nie miałem czasu. Był Sylwester, przygotowanie do Sylwestra, a potem dzień po Sylwestrze i wiecie.
We'll just get there. Damn these people.
Hey, Roman. Who is stereotype?
Brucey, have you met my cousin, Nico? This is Brucey. We met online.
Oh, love me dot net?
I tak oto poznaliśmy Brucey'ego.
No!
Ha
In a dark corner, doing dark deeds. We're both players, my friend, players.
Od niego będziemy mieć kilka zleceń w trakcie gry.
V I P, for real, classy, but also sexy.
Hmm.
That's how I like my women. I work at it, so they should too, right?
ha. <laughs> Yeah.
What is he talking about?
Mam nadzieję, że wam dobrze minął Sylwester, bo mi też bardzo dobrze minął.
Brucey's a dreamer. He understands my vision. Hmm.
Oh, so he's an idiot.
Hey!
<laughs> Screw you. Listen, man, you should try going online.
Święta też bardzo dobrze minęły.
Uh, I know how to go on the line. I just haven't done it yet.
Koniec wolnego, trzeba się rozejść do pracy i do szkół.
Of course.
Niestety.
Technophobe, Luddite. We got to get you online. It's a world of opportunities.
Such as?
Uh, all kinds of things. Yesterday, I was online and I discovered a blog about women who don't like to shave. That's pretty important. Listen, I promised Brucey I'd go out with him. Can you go out and get it sorted?
O, ten Bruce to jakiś, widzę, przypakowany kozak.
Uh, okay. Go to Twat and register on one of the P Cs there.
Tu pompki na rękach.
A pretty girl is expecting you. I'm bored of not being able to email your cousin, and the family keeps sending me news for you.
Aha, będziemy musieli chyba jechać do y, kafejki i coś zrobić.
Brucey, stop exercising.
Yeah! Let's... Okay. Let's put some bitches to the sword! V I P style, come on!
He's a cool guy.
Yeah.
Ровно до много. Добьем преку интернета.
No, do kafejki skorzystać z internetu będziemy musieli.
Can we switch for some loot?
I do kafejki internetowej. Bierzemy naszego Subaru. O, kafejkę zaznaczyliśmy, zaznaczyło nam na minimapie ikoną takiego maila.
Please make a U-turn where safe. Turn left. Calculating route.
Maila, małpą, przepraszam.
Turn.
Jest ikona małpy.
Którą używa się w adresach, y, mailowych.
You have arrived.
I jesteśmy oto na miejscu. Nazwa kafejki T W. Porozmawiaj z pracowniczką kafejki.
Hey there. My name's Nico. My cousin, he told me to come here.
Roman, he called me about you. He's so funny. I set you up on that computer already.
O, no już zro-, zalogowała nas na jednym z komputerów, dzięki czemu idziemy użyć jednego z komputera.
It's easy. Just follow the instructions on there, okay?
Jednego z komputerów. Web. Co teraz? Moja poczta. Aha, no dobra. Co teraz? Escape. A, czyli to wszystko chyba. Tak, to wszystko.
I see you again, Roman's cousin.
To z-, takie przedstawienie kolejnej rzeczy dodanej w
Come back anytime.
The name is...
G T A cztery. W poprzednich częściach G T A tego nie było. I widać misja krótka, banalnie krótka. Nic nie trzeba było robić. Na tyle w tym odcinku. Jeszcze zadzwonimy teraz do Romana. Dowiemy się co i jak.
I have set up the email account. I am now online in Liberty City, Roman.
Nice one, cousin. Did you meet the girl who works there? Nice pair of titties on her, no? Later on.
Okej, dzięki Roman. A teraz się z wami żegnam. Zapraszam do kolejnego odcinka, który będzie... Nagram zaraz po tym. Tak mi się wydaje, zaraz tak nagram, chyba tak, bo mam trochę czasu i nagrywam dalej. Na razie w tym odcinku to koniec. Dziękuję.